Z generał Marią Wittek zaprzyjaźniałam się powoli. To nie było tak, że chciałam pokazać tylko jej działalność, ale również ją z jej charakterem, jakim ona jest człowiekiem. W przypadku pani Marii dowiedziałam się, jakim była człowiekiem, choć nie do końca, ponieważ pani Maria była osobą niesłychanie skrytą i o wielu rzeczach nie chciała mówić. To była osoba bardzo znana przed wojną i w czasie I wojny światowej. Ona musiała walczyć o to, żeby móc przygotować kobiety do służby pomocniczej w Wojsku Polskim z mężczyznami. Wiedziała, że te kobiety prędzej czy później powinny pełnić taką służbę i w takim samym stopniu jak mężczyźni przydać się Polsce. Dążyła do tego, żeby włączyć działalność kobiet w struktury Wojska Polskiego. No, dopiero w latach 30. jej się to udało, bo Sejm wtedy zmienił ustawę o obowiązkowej służbie wojskowej i w tej ustawie znalazł się również paragraf dotyczący kobiet. Dopięła swojego. Dzięki Marii Wittek około 700 tysięcy dziewcząt i kobiet zostało wyszkolonych w ramach przysposobienia wojskowego. Niektórzy podają, iż jest to około miliona i później te kobiety walczyły już jako profesjonalistki w II wojnie światowej w różnych specjalnościach, w różnych funkcjach. Dla wielu tysięcy kobiet została komendantką. Napisano o niej piosenkę, którą śpiewano na obozach. Więc pod tym względem była autorytetem. Jej dzieciństwo, młodość jest bardzo ciekawa, dlatego że spędziła je na Ukrainie i tam wszelka działalność ludzi zaangażowanych w walkę o niepodległość w organizacjach konspiracyjnych, nielegalnych była bardzo trudna. Pierwsze doświadczenia wywiadowcze wyniosła z harcerstwa. Dosyć późno zapisała się do drużyny harcerskiej, ale od razu z sukcesem umiała zdobyć takie informacje, które zainteresowały polską organizację wojskową i ta organizacja zaproponowała jej przystąpienie do siebie. I tam przeszła kolejne szkolenie, przeszła szkolenie podoficerskie, wywiadowcze właśnie.
Do 20 roku życia mieszkała i udzielała się i zaczęła też studia jako jedyna kobieta na Wydziale Matematyki Uniwersytetu Kijowskiego. Dopiero mając 20 lat wróciła do Warszawy i tutaj dostała skierowanie do służby w Wojsku Polskim.
No właśnie.
I wzięła udział w wojnie polsko-bolszewickiej.
Jesteśmy Urszulanek Serca Jezusa Konającego, czyli Szarych Urszulanek na warszawskim Powiślu. I w genius loci tego miejsca, tego domu jako miejsca służby Bogu i Ojczyźnie wpisała się m.in. jedna z najdzielniejszych kobiet w historii Polski, pani Maria Wittek. 1 września 1939 roku ten dom razem z całą stolicą wszedł w okres bohaterskich zmagań z okupantami niemieckimi. W którymś momencie Maria Wittek zamieszkała w naszym domu. Jej mieszkanie stało się równocześnie lokalem sztabowym Wojskowej Służby Kobiet. Wiemy, że Maria Wittek mieszkała tutaj do drugiej połowy powstańczego sierpnia 1944 roku.
Podczas II wojny światowej pełniła funkcję szefowej Wojskowej Służby Kobiet. Po II wojnie światowej nie mogła znaleźć pracy takiej, w której czułaby satysfakcję, ale na pewno mogłaby pracować w szkole i uczyć dzieci matematyki, ale tu miała zakaz. Miała zakaz, żeby w ogóle pracowała z młodzieżą. Cóż mogłaby robić innego? Ta praca w kiosku ruchu w radiu była pracą przypadkową, ale dawała jej takie zasadnicze podstawy do życia.
Kontakty, które pani Maria Wittek nawiązała z naszym zgromadzeniem, trwały też po wojnie i zaowocowały tym, że w lipcu 1975 roku, gdy już z różnych powodów nie mogła mieszkać sama w swoim mieszkaniu przy ulicy Czerwonego Krzyża, przeniosła się do nas.
Ona od 60 roku była już na emeryturze. Jej działalność powoli wracała w miarę postępu następnych lat. Ona pokazała, co potrafi, organizując Komisję Historii Kobiet w walce o niepodległość. I w zasadzie to było drugie życie pani Marii Wittek.
Pracowała, przyjmowała swoje dawne podkomendne z którymi bardzo pracowicie, ofiarnie, nadzwyczaj ofiarnie zbierała materiały do tworzonego przez nie słownika biograficznego kobiet walczących o niepodległość Polski.
Ona to robiła, żeby udokumentować rolę kobiet.
Póki mogła, brała też udział w rozmaitych inicjatywach służących upamiętnianiu walki o niepodległość. Pani Maria Wittek przeżyła tutaj z nami, oprócz tych lat wojennych, ostatnie 22 lata życia.
Była kobietą znaną ze swojej działalności, ale była też kobietą upartą, bardzo zasadniczą, uśmiechniętą, z poczuciem humoru. Natomiast nie wiem, do jakiego stopnia była kobietą samotną. Nie wyszła oczywiście za mąż. Ona poświęciła swoje życie dla wojska.
Opiekowałyśmy się nią do końca. Tutaj też miała miejsce wzruszająca uroczystość 2 maja 1991 roku, gdy otrzymała awans na generała brygady. Została pierwszą w historii kobietą generał w Wojsku Polskim. Była na służbie do końca.